Jezu! Czy słyszałeś ten dźwięk?
Tak, słyszałem. Czekaj, bo tu...
Jakiś krzyk. Dobra, ja, ja się nie ruszam z tego miejsca. O, dobra. Kolejna osoba.
To pójdź z nią.
Z nią. A, a, ja, ja.
Co to było? Dobra, wyjdź! Nie ma jej zabijania.
Hej, Piggy! Chodź tutaj.
Chyba.
Nie, to się, co to się stało? Dobra.
Czekaj, to ja zakończę streamowanie, bo mi strasznie...
Tak, usłyszałem dźwięk Piggy.
Jezu!
Uhu!
Co jest? Co jest grane?
Hej! Nie!
Co jest?
Hej, Piggy! Uju.
Weź uciekaj stąd, nudno tu jest. Dobra, uciekaj zanim jest! <gasps>
Nie! Nie! Nie!
Uciekaj!
Nie!
Uciekaj! Ale lagi. Uciekaj!
Kurde.
Zabijacie?
No dobra, wiem.
Dobra.
Mam dwóch, dwa.
A ja wiesz, że ja to wszystko nagrywałam?